Witajcie w środę dwudziestego czwartego września. U nas już taka jesienna aura, chociaż cały czas jest ciepło i jest cały czas dwadzieścia stopni, w nocy było siedemnaście, więc naprawdę super, ale już widać po drzewach, że to już jest ta bliżej niż dalej. No nie, chyba jeszcze nie, no dopiero zaczęły liście opadać i zmieniać kolory. Teraz jest w ogóle bardzo ładny okres na odwiedzenie na przykład północnego Ontario, bo są przepiękne kolory na klonach. Dobra, jadę do Costco, już nie będę teraz kręcić na głównej ulicy. Zobaczcie, jakie bomby do kąpieli mają. Zupełnie wyglądają jak donacy. Ja najpierw myślałam, że to są donacy, ale mówię, w takiej strefie z kosmetykami. A tutaj jest nawet, żeby nie pomylić się i tego nie zjeść. Fajne, no ale pewnie pełno chemii w nich jest. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No akurat szampon i odżywka, którą bardzo lubię, jest na promocji. dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć na szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także dobra cena. Akurat mi się skończyło, więc kupię. I zobaczcie, poddałam się wreszcie temu trendowi i kupiłam Dubai Chocolate. Widziałam ostatnio u Gosi, u mamy Polki w Kanadzie i nawet te reviews, chociaż ona jest zrobiona w Niemczech, reviews są bardzo dobre, więc stwierdziłam, że kupię i wreszcie spróbuję tej czekolady. Tutaj jakie żelki opakowane jak Disney. Zobaczcie, co tutaj jest, jakie ciastka wielkie. Olbrzymie, ale wymyślają. Za dwadzieścia dolarów. To zobaczcie, naprawdę pół kilo tego ciastka tutaj jest. Takie wielkie. Crazy. A zaraz obok polskie sezamki. Tak klasycznie opakowane bez żadnych szaleństw. Mają też te azjatyckie Pokis za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Francuskie ciastka za dychę. Tu są sezonowe ciasteczka. Pumpkin spice. Nie wiem po ile. A, po czternaście dolarów za taką paczkę. Prawie osiemset gram. Tu są jakieś ciastka z kokosami za czternaście pięćdziesiąt. Za czterysta trzydzieści pięć gram. Także pokus tutaj jest bardzo dużo. No i ta wata cukrowa, którą Gosia pokazywała też w swoim vlogu za jedenaście pięćdziesiąt, ale to jest po prostu sam cukier.
sto procent cukru w cukrze. Straszne to jest. Tu jakieś koreańskie cukiereczki. Takie też słodycze. Takie różne z orzeszkami, z czekoladą, z ciasteczkami. Pięknie to wygląda. I piętnaście dolarów za taką porcję sześćset osiemdziesiąt gram. Tu bardziej taka zdrowa przekąska, ciemna czekolada z migdałami. I też taka porcja pięćset sześćdziesiąt sześć gram za czternaście dolarów. Tu mamy klasyczne ciasteczka s'mores, które dzieci lubią sobie podgrzewać przy ognisku. To są jakby takie pianki, oni nadziewają na patyk, a rozgrzewają i szybko wkładają do takich a, ciasteczek i to razem jedzą, a tutaj już są takie przygotowane, jakby zrobione i to kosztuje osiemnaście dolarów za siedemset czterdzieści osiem gram. Także tego w Polsce może nie widzieliście, takie ciekawe, ale też bardzo słodkie. No bo to są właśnie te pianki cukrowe i takie jakby grahamki, krakersy słodkie. Tu mamy acai berries, czyli jagody acai w czekoladzie gorzkiej. osiemset pięćdziesiąt gram za dwanaście dolarów. No to już taki bardziej przystępny a produkt, jeśli chodzi o zdrowie też. Ale niby zdrowe i zobaczcie dalej cukru dwadzieścia cztery gramy, a te s'mores mają trzydzieści gramów cukru. Tu mamy takie czekoladki z takim kremem cytrynowym w środku i to kosztuje piętnaście dolarów za czterysta dwadzieścia gramów. Mamy zwykłe migdały w czekoladzie od firmy Kirkland, czyli tej firmy matczynej z Costco. To jest półtora kilograma i kosztuje to dwadzieścia osiem dolarów i osiemnaście gram cukru. Mamy pięćset gram pistacji, a za siedemnaście dolarów w mlecznej czekoladzie. Tu mamy czekoladki Godiva lub jak kto woli Godiva za dziewiętnaście dolarów za czterysta dwadzieścia osiem gram. Cukier nawet mały w porównaniu z tamtymi, bo tylko szesnaście gram. Czekoladki robione oczywiście w Belgii. Tu mamy znane szwajcarskie mleczne czekoladki. Często zdarzają się na przykład na poduszkach w hotelach, w lepszych hotelach wieczorem. dziewiętnaście gramów cukru. To jest dosyć ciężkie, półtora kilograma też i to kosztuje trzydzieści dolarów. A tu mamy odmianę z ciemną czekoladą, taka sama waga i kosztuje trzydzieści pięć dolarów. Tu mamy bez glutenu Z, ow-, z owsianymi płatkami, z czekoladą ciemną. Takie ciasteczka. I one kosztują jedenaście dolarów za pięćset sześćdziesiąt siedem gramów. I cukru ma tylko siedem gramów. Tutaj też mamy takie składanki orzechów i ciemnej czekolady. I tylko osiem gramów cukru. czterysta siedemdziesiąt pięć gramów i kosztuje to szesnaście dolarów. Tu mamy kanadyjskie orzechy, e, z syropem klonowym i one są za, za siedemnaście dolarów. piętnaście gram cukru. Tutaj mamy włoską babkę tiramisu z takim kremem do posmarowania z mascarpone za dwadzieścia dolarów. Tu mamy takie rożki też zaraz obok, to leży przy tych dubajskich czekoladach. Niby z tym kremem pistacjowym i z czarną czekoladą. One kosztują piętnaście dolarów za czterysta pięćdziesiąt cztery gramy, czyli za funt. Tu mamy takiego wielkiego Toblerone, siedemset pięćdziesiąt gramów i on kosztuje dziewiętnaście dolarów. Tu mamy kilogram takich włoskich trufli z różnymi kremami i to kosztuje dwadzieścia dolarów. Cukru dwadzieścia jeden gram. Tu mamy dziewięćset gramów Lindora za trzydzieści dolarów. Tu już mamy świąteczne belgijskie ciasteczka za piętnaście dolarów. Pojemność jest sześćset pięćdziesiąt gram. Cukier dwanaście gram. Tu mamy jakieś hawajskie ciasteczka, które mają i guawę, i passion fruit i kosztują dwanaście dolarów. Są na promocji i tylko pięć gramów cukru. Tu mamy takie amerykańskie typowo. Nazywa się to Birthday Cake Mix, czyli kupę takich słodkości, ale bardzo, bardzo słodkich. I cukru tutaj jest dwadzieścia sześć gram. Paczka sześćset osiemdziesiąt jeden gram za dziesięć dolarów. Tu mamy koreańskie paluszki w takich czterech różnych smakach.
I one kosztują czternaście dolarów. Wielkość czterysta pięć gram. Cukier pomiędzy osiem gram a dwanaście, a trzynaście, w zależności od smaku. Tu mamy Reese's. Wszyscy w Polsce się z tym, widzę, zachwycają. Jak ktoś przyjeżdża tutaj czy do Stanów, to zawsze chcą tu kupować. To jest z masłem orzechowym. I to ma, ile to ma cukru? dwadzieścia pięć gramów, czyli dużo. I taka paczka sześćset osiemdziesiąt gram kosztuje dwanaście dolarów. Tu mamy czterdzieści takich paczuszek różnych owoców w ciemnej czekoladzie. I to kosztuje piętnaście dolarów za osiemset gram. I cukru mamy dwanaście gram. A dubajskie czekoladki mają dziewiętnaście gram cukru. Też taka paczka Aero czekoladek, w zasadzie takich rożków i czekoladek z firmy Nestle za dwanaście dolarów na promocji. sześćset gram, cukru siedemnaście gram. Powiem Wam, że mnie zaciekawiły te Pumpkin Bites, Pumpkin Spice Bites. Są robione we Włoszech i mają dwanaście gramów, zdaje się, cukru. Chyba je wezmę. Tak do kawki. No to tyle na temat słodyczy. Pojawiają już się kalendarze adwentowe tutaj. Ale to akurat jest ta... To są puzzle. Tu jest taka wioska bożonarodzeniowa. Ona kosztuje czterdzieści dolarów. No i już zaczynają się różne dekoracje. Takie dwa drzewka za pięćdziesiąt dolarów. Grinch za siedemdziesiąt. Myszka Miki za osiemdziesiąt. Bałwanek za dziewięćdziesiąt. Widzę, że ceny rosną jakby. I już choinki. Prosto ze światełkami razem za pięćset. Także z tej strony ozdoby już bożonarodzeniowe, a z tej strony kostiumy na Halloween. Taki zestaw dyń, ale powiem wam, brzydkie te dynie. Dynia powinna być jednak pomarańczowa, nie czarna. Sarny jelenie, ale też to takie kiczowate, straszne to jest. No, tu mamy taki domek za sto dwadzieścia dolarów, sygnowany firmą Disney. No, tutaj takie pociągi.
Za stówkę. Różne jesienne aranżacje po trzydzieści dolarów. Przepiękne orchidee po dwadzieścia dolarów. Zobaczcie, no cudowne są. Wyglądają jak sztuczne. Aż musiałam dotknąć, zobaczyć, czy to prawdziwe, ale są prawdziwe. Przecudowne. U mnie jakoś się w domu nie trzymają. Jest za sucho. Ale naprawdę no są piękne. I cena nie jest wygórowana. Tutaj piszą, żeby dodać trzy kostki lodu na tydzień. I to wszystko. Może. Te rośliny zawsze mi się podobały, tylko że tutaj strasznie tak stłamsili, ale ładne są. trzydzieści siedem dolarów za taką roślinę, dosyć wysoką. No i oczywiście pełno różnych chryzantem za szesnaście. Patrzcie, jakie kostiumy mają halloweenowe strażaków. Cudują strasznie z tym policjantów. A zobaczcie tutaj, już chyba przesadzili. Zobaczcie, jaki kościotrup olbrzymi. trzysta pięćdziesiąt dolarów. Groundbreaking, czyli to jest taka gra słów. Bo o, jeszcze mnie obserwuje, zobaczcie. Bo groundbreaking to tak można wytłumaczyć, jakby przedzierał się przez ziemię, ale też to jest idiom do tego, że coś takiego niesamowitego, czego wcześniej nie było. Wow. A tutaj ten kosmita gada za trzysta baksów. <laughs> Kostiumy są po trzydzieści. Jakie baśniowe, jakie księżniczkowe, zobaczcie. I to wszystko na jedną noc, na jeden wieczór. Na godzinę czy dwie. Jakie piękne. Wow. A tam Christmas. Halloween, Christmas. Kupiłam u nich w tamtym roku cebulki i byłam bardzo zadowolona z tych tulipanów, które wyrosły. Teraz znalazłam takie, zobaczcie, jakie piękne, takie podwójne. Także też kupię w sumie dwadzieścia dolarów. Zaczęli sprzedawać piwo w Costco i w ogóle alkohol. Ale zobaczcie, za dwadzieścia osiem koron pięćdziesiąt trzy dolary plus depozyt za każdą butelkę. Nie tanio, plus jeszcze podatek trzynaście procent. Mają kilka tych piw. Szukałam tych po całym sklepie i znalazłam. Uwielbiam to, to są algi.
I one kosztują piętnaście dolarów. Zobaczcie, jaka wielka paczka. Kocham to jeść. One są oczywiście podpieczone. Tu zawsze mają prześliczne kwiaty, a szczególnie róże. I one kosztują dwadzieścia cztery dolary. Także wcale niedrogo za taki wielki bukiet. A takie inne są po piętnaście. Ale w Polsce chyba nikogo nie zadziwię, bo w Polsce wy macie po prostu przepiękne kwiaty w kwiaciarniach i na tych różnych a, bazarkach. To są fajne te zielone chryzantemy. Ale wiecie, to różne Costco mają różny asortyment i nie zawsze jest to samo. Niektórych rzeczy jak nie ma w jednym, to są w drugim. Już to widziałam z jedzeniem suchym dla kotów. I szukałam też tutaj takich płatków do oczu, które Gosia ostatnio pokazywała w, we vlogu, że u nich było w Costco. Nie mogę w każdym razie znaleźć. Tu są różne, różniste suplementy. Cała wielka aleja. Dobra, idę do kasy, bo i tak już nabrałam rzeczy więcej niż chciałam. No i tak, dwieście trzydzieści siedem dolarów później zachciało mi się dubajskiej czekolady. I tutaj zawsze tak jest. Przyjdziesz po coś jedno, a wychodzisz i zawsze wydasz kilka setek dolarów. Ale co zrobić? Takie życie. Ale to, że można oddać do dziesięciu lat bez rachunków tutaj, to mnie tak zaskoczyło. A kiedy obejrzałam filmik Gosi, to było dla mnie coś niesamowitego. Mieszkam tutaj tyle lat, mam członkostwo w tym sklepie już tyle lat. Nie wiedziałam o tym. Ja z reguły bardzo rzadko coś oddaję, ale no niesamowite, zawsze mam a, rachunek. Że bez rachunku można oddać do takiego czasu, to jest dla mnie no po prostu niepojęte. A na dworze tak się rozpadało, a ja nie mam parasola. Oczywiście mam parasol w samochodzie, a samochód mam zaparkowany daleko. Ale przynajmniej jest ciepło. Nie jest źle. Takie klucze gęsi lecą. Takie ciężkie ptaki, a tak ładnie latają. No okej, zobaczmy to dubajskie cudo. Czy to w ogóle było warto to kupić? Czytałam reviews, to ma dobre. Czyli to są takie tylko malutkie czekoladki. Okej. Dobre.
Ale żeby się aż tak za tym srać, jak to robili wszyscy influencerzy, to nie wiem. No po prostu dobre czekoladki. Fajne to nadzienie. I tyle.